Znachor już dziś o dwudziestej na T V C.
Bo w Media Expert taniej masz.
O tak.
Taniej masz.
Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert. Na przykład Smart T V L G pięćdziesiąt pięć cali, gwarancja aktualnego systemu przez pięć lat. Teraz z kodem rabatowym o wartości dwieście złotych taniej. Smart T V L G sześćdziesiąt pięć cali, obraz i dźwięk wzmocniony procesorem Alpha siódmej generacji. Teraz z kodem rabatowym o wartości sześćset złotych taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Ból gardła psuje ci chwilę z bliskimi? Niezależnie od rodzaju bólu znajdź ulgę, której potrzebujesz. Strepsils z miodem i cytryną łagodzi ból gardła, a Strepsils Intensive zwalcza jego przyczynę dzięki klinicznie udowodnionemu wielofunkcyjnemu działaniu. Przynosi ulgę do sześciu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Strepsils. I szybko wrócisz do siebie.
Mamo, nie martw się. Z Rainbow zawsze wracają.
Bo w programie Boomerang każdy wyjazd to bon na kolejne wakacje. A im więcej wyjeżdżasz, tym więcej zyskujesz.
W Rainbow wakacje wracają. Wyjeżdżaj taniej z programem Boomerang.
Foxy Tornado. Trzywarstwowy, superchłonny ręcznik. Aż trzysta czterdzieści listków do wszystkiego i dla wszystkich. Foxy Tornado. Uniwersalna rolka.
Mój bank daje mi to, czego potrzebuję. I to jest Velo. Pakiet medyczny z dostępem do lekarzy specjalistów i badaniami diagnostycznymi.
To jeszcze bardziej Velo.
A im częściej bankuję, tym więcej zyskuję dzięki Velo korzyściom. Mój bank to docenia. I to jest już totalnie Velo. I wreszcie nie muszę pamiętać o opłatach. Z usługą moje rachunki płacą się same. Dla mnie to jest tak super, że aż Velo. Wybierz świat bardziej Velo.
Mamo, długo jeszcze?
Nie lubisz sprzątania. My w Philips je uwielbiamy. Kochamy sprzątanie bardziej niż ty kochasz sernik z truskawkami i wieczory z przyjaciółmi. Nasz bezprzewodowy odkurzacz Philips Aqua Trio z funkcją aktywnego mycia usuwa więcej kurzu, brudu, plam i płynów. Ty kochasz porządek, my kochamy sprzątanie. Philips.
Teraz w Media Expert Philips Aqua Trio. Odkurzacz z funkcją aktywnego mycia w ratach zero procent, a do tego dwa płyny do mycia podłóg gratis.
Bo w Media Expert taniej masz.
Polki przetestowały Revitalift Laser od L'Oréal Paris z trzema składnikami aktywnymi: proretinolem, kwasem hialuronowym i witaminą C G.
Widzę wyraźną różnicę. Moje przyjaciółki też.
Rzeczywiście działa, tak jak obiecuję.
Widoczna redukcja zmarszczek w cztery tygodnie. Revitalift Laser od L'Oréal Paris. Teraz w supercenie w drogeriach Hebe.
Czy nie męczy cię ciągłe szorowanie toalety? Nowość! Cillit Bang tabletki do czyszczenia toalety. Wystarczy jeden ruch, aby usunąć zabrudzenia, sto procent kamienia i zabić bakterie. Czyszczą tam, gdzie szczotka nie dociera. Wypróbuj nowość! Cillit Bang tabletki do czyszczenia toalety.
Uwaga! Przygotuj strój wieczorowy. Odgrzej świąteczne specjały. I przećwicz ulubiony taniec. Czas na wielkie odliczanie, bo w tę sylwestrową noc odpalamy dwie petardy. Najpierw o dwudziestej C K Dezerterzy, czyli klasyczna komedia na medal. A potem o dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć prawdziwe szaleństwo. Mad Heidi, czyli szwajcarska jazda bez trzymanki. Sylwester z T V C to koktajl pełen humoru. Bądź z nami, a ubawisz się do łez.
Mówiłam, że będzie wesoło.
Urna jest kluczem do tajemnicy.
Są zagadki. Są zaskoczenia.
Na ziemię.
Jest przygoda.
Jesteś pewna, że to dobry kierunek? Nie.
To prawdziwy Indiana Jones w spódnicy. Łowcy skarbów. W sobotę od czternastej na T V C. Nowość na T V C.
Kapitan Marlowe. Ręczny nie działa.
Ekscentryczna, ale również intuicyjna i sprytna.
Mam przeczucie, pański syn jest winny. To kwestia życia i śmierci.
Znakomita obsada w serialu kryminalnym Kapitan Marlowe. Od drugiego stycznia w tygodniu o piętnastej. Nowość na T V C.
Wirusowe infekcje górnych dróg oddechowych wracają? Weź saszetki Groprinosin Forte.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Groprinosin. Teraz w saszetkach.